Survival to sztuka przetrwania w sytuacji ekstremalnej. Umiejętność radzenia sobie w obliczu nagłego niebezpieczeństwa, które może pojawić się wszędzie. Ten film może ci się przydać bardziej niż umiejętność rozpalania ognia.
Sztuka przetrwania. Atak terrorystyczny na szkołę. Prawe pobocze jezdni. Przemykające słupki. Za bezlistnymi drzewami słońce na błękitnym niebie. Wysoka jasnożółta kamienica. Młoda blondynka, Patrycja.
Zawsze myślałam, że wiedziałabym, jak się zachować w takiej sytuacji, ale to nie jest prawda.
W samochodzie przy desce rozdzielczej kołysze się maskotka kaczorka. Palec wpycha nabój do magazynku. Na przednich siedzeniach dwaj mężczyźni. W dłoniach uniesiony karabin.
Przygotowani byli tylko ci, którzy weszli do naszej szkoły, nie my.
Za oknem w głębi otwarte wrota kutej bramy. Wjeżdża ciemny samochód. Na sznurku rozhuśtana maskotka. Dłoń magazynek umieszcza w karabinie. Mężczyzna na tylnym siedzeniu zakłada kominiarkę. Z karabinem w dłoniach wysiada z samochodu. Szczupły blondyn, Julian.
No tego nam się nie udało.
Do szkoły wpada grupa napastników. Na czele mężczyzna zamaskowany chustą. Na głowie bejsbolówka. Za nim kolejny w kominiarce. Z karabinu mierzy w portiera. Dłoń zasłania widok z kamery przemysłowej. Terrorysta otwiera szatnię. Napastnik w bejsbolówce zamyka drzwi boksu. W nim stłoczona młodzież. Terroryści odchodzą. Za drucianymi ścianami boksów przykucają nastolatkowie. Pochylają głowy. Szkolny korytarz. Migawki z oka kamery przemysłowej. Nadchodzą terroryści. Mężczyzna w bejsbolówce pistolet unosi nad głową. Terrorysta w czarnej kominiarce. Obejmą zapina dwuskrzydłową kratę drzwi. Jeden z terrorystów ładunek wybuchowy przymocowuje do drzwi. W dole klatką schodową wbiegają uczniowie. Mijają brodatego nauczyciela. Terroryści zaganiają młodzież do klasy. Dłoń w rękawiczce głowę chłopaka dociska do podłogi. Nauczyciel wpuszcza uczniów do klasy. Zamyka drzwi. Dłonie skrępowane za plecami delikatnie drżą.
Uwaga, uwaga wszyscy, przerywamy ćwiczenia. Dziękuję bardzo.
Rafał Biernacki, były dowódca oraz instruktor jednostki antyterrorystycznej policji.
Terroryści zawsze będą bezwzględni wobec was. Nie jesteście dla nich ludźmi, tylko towarem. Pamiętajcie o pewnych zasadach. Kiedy wejdą, usłyszycie strzały i jesteście blisko tego zdarzenia, zawsze połóżcie się na ziemi, twarzą do ziemi i zakryjcie rękami głowę. Uciekacie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wiecie, że ucieczka wam się powiedzie. Jeżeli widzicie już napastników, broń Boże, nigdy, nigdy nie wolno wam uciekać z tego miejsca. Jeśli zostajecie pojmani, nie patrzcie nigdy terrorystom w oczy. Unikajcie ich wzroku. Zbyt długie patrzenie będzie prowokowało ich do agresji. Jeżeli nie możecie się ruszać, nie możecie wykonać jakichś poleceń. Jeżeli wiecie, że w klasie są dzieci, które mogą mieć różnego rodzaju poważne schorzenia, Poinformujcie ich o tym. Nigdy, nigdy nie odwracajcie się, jeżeli to jest możliwe, plecami do napastników. Nie lekceważcie ich, nie bądźcie wobec nich agresywni słownie.
Napastnik wlecze dziewczynę po podłodze.
Pyskowanie terrorystom nie pomaga. Jeżeli proszą was o oddanie telefonów, oddajcie te telefony. Jeżeli nie oddałeś telefonu, zadzwoni do ciebie telefon, nigdy go nie odbieraj.
Masz telefon? Masz telefon? Nie ma.
Jeżeli go schowałeś, znaczy, że oszukałeś terrorystów.
Wszyscy oddali! Ostatni raz pytamy.
Oszustwo to jest też najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić.
Co ci mówiliśmy? Dawaj, dawaj go! Dawaj,
Z kieszeni chłopaka wyjmują komórkę.
Do nauczycieli jest bardzo ważna, istotna rzecz. Musicie uspokoić dzieci. Musicie zawsze zwrócić się do terrorystów, do napastników z prośbą, czy możecie zwrócić się do klasy, zwłaszcza przy mniejszych dzieciakach. Do dzieci starajcie się zwracać po imieniu, udowadniając im, że mają do czynienia z ludźmi. Jeżeli wykonacie ich polecenia, jeżeli oni będą przekonani, że was już opanowali, ta agresja wobec was zmaleje. Wtedy możecie poprosić o to, żeby wyjść do toalety. Wtedy po- możecie poprosić o to, żeby się napić. Jeżeli dostaniecie jedzenie, dostaniecie picie, nie grymaście, bo nie wiadomo, kiedy drugi raz się czegoś napijecie albo coś dostaniecie do jedzenia, bo to może potrwać godzinę, dzień, dwa, tydzień. Im bardziej będziecie starali się zachowywać się w tej ciężkiej sytuacji spokojniej, tym większe i realne macie szanse na to, żeby przetrwać. Jest na świecie coś takiego jak aktywny strzelec i dla nich już nie będziecie towarem. Dla nich będziecie celem. Są trzy elementarne zasady działania w takiej sytuacji. Po pierwsze, uciekaj. Wychodzimy na zewnątrz, dzwonimy w pierwszej kolejności na policję, informując ich, co się wydarzyło, kto strzelał, gdzie strzelał, jak wyglądał. Telefon do rodziny to jest najgorsza rzecz, jaką możecie zrobić. Wyobraźcie sobie pięciuset uczniów, którzy dzwonią naraz. pięciuset rodziców przyjeżdża, przyjeżdża pięćset samochodów. Zablokują dojazdy do szkoły na pewno. Służby nie będą w stanie się dostać do was. Jeżeli nie uciekliście i nie macie takiej szansy, należy się ukryć.
Nauczyciel wpuszcza młodzież do klasy. Zamyka drzwi.
Dobrze, słuchajcie, teraz spokojnie musimy się zabarykadować.
Uczniowie układają przy drzwiach stos krzeseł. Z drugiej strony otwiera instruktor.
Przerwijcie!
Przerywamy. Teraz zrobimy to tak, jak powinno to wyglądać. Barykada powinna być szybka, umożliwiająca wam też szybkie opuszczenie pomieszczenia, jeżeli będzie taka konieczność.
Pod klamkę podstawia jedno krzesło.
Macie na to trzydzieści czterdzieści sekund, nie więcej. Potem musicie być w kompletnej ciszy. Sprawcy się będą poruszali, bo będą mieli duży obiekt do sprawdzenia. Bezwzględnie, powtarzam jeszcze raz, bezwzględnie wyciszamy, wyłączamy telefony. Gasimy światło, zaciągamy rolety. Nie przemieszczamy się w świetle. Każdy nasz cień z tej strony, jeżeli z drugiej strony będzie jasno, zdradzi naszą pozycję. Bądźcie zawsze poniżej linii okien, zejdźcie ze światła drzwi. Pamiętajcie, że w większości napastnik strzela na wysokości metr półtorej, nawet przez drzwi. Dlatego musicie być nisko, leżeć. Jeżeli padną strzały, nie próbujcie krzyczeć. Każda wasza reakcja spowoduje to, że z tamtej strony was ktoś usłyszy.
Terrorysta raptownie odwraca się. Rusza z wymierzonym pistoletem.
Wtedy pozostanie wam tylko walka. Macie gaśnice, macie stoły, macie krzesła. Są to rzeczy, którymi możecie obezwładnić napastnika. Ale pamiętajcie, róbcie to tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy już nie można uciec ani ukryć się. W innych przypadkach walkę pozostawcie profesjonalistom. Musicie przygotować się do tego, że jednostki specjalne, które wejdą was uwalniać, was ratować, będą zachowywały się tak samo agresywnie jak napastnicy. Będzie dużo huku, dużo dymu. Jeżeli poczujecie gaz podczas takiego szturmu, nie trzyjcie oczu. Nie próbujcie połykać śliny. Nigdy nie podnoście się sami. Czekajcie tak samo na pozwolenie. Jeżeli zapamiętaliście jakieś zdarzenia istotne z wyglądu terrorystów, powiedzcie o tym. To pomoże w identyfikacji was i napastników.
Napis zgłoszenie o podłożeniu bomby. Leon, pirotechnik.
Facet kiedyś przyniósł z lasu cztery sztuki granatów
Ewakuacja!
i zadzwonił po policję, że przy szkole przyniósł granaty, które leżą w reklamówce.
Bierzemy książki, plecaki, wszelkie torby, piórniki, bardzo proszę spakować, opuszczamy salę.
Bo tam była budka telefoniczna. Jeżeli ty widzisz bombę, to bomba widzi ciebie i nie pomoże tutaj odległość lub dobry refleks, bo to nie ma sensu, bomba jest szybsza. Decyzję o, o ewakuacji podejmuje administrator obiektu. Najbardziej zagrożone na podłożenie ładunku wybuchowego są miejsca, gdzie osoba postronna może wejść, czyli korytarze, toalety. Przed wyjściem z klasy uczniowie powinni zabrać swoje rzeczy osobiste typu torby, tornistry. Po wyjściu z klasy cała grupa powinna przemieszczać się po wyznaczonych drogach ewakuacyjnych. Natomiast nauczyciel powinien sprawdzić, czy w klasie nie zostały po wyjściu przedmioty nienależące do jej wyposażenia. To wszystko, co jest nowe, to powinno już budzić podejrzenie. Urządzenie wybuchowe i materiał wybuchowy może wyglądać jak wszystko. To może być biały proszek, który jest w słoiku. Ostatnio są popularne ładunki wyglądające jak woda, płyn. Po wyjściu z budynku oddalamy się od niego na odległość co najmniej sto pięćdziesiąt metrów i tam oczekujemy na dyspozycję służb, które będą na miejscu zabezpieczały teren. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków tam nic nie będzie, ale jest jeden procent ryzyka, a ryzyko to nasze życie.
Audiodeskrypcja. Marek Kotula, Barbara Szymańska. Fundacja Audiodeskrypcja. Specjalne podziękowania dla Zespołu Szkół Ekonomicznych imienia Augusta i Juliusza Wetterów w Lublinie, Rafała Biernackiego, byłego dowódcy i instruktora jednostki antyterrorystycznej policji, Leona oraz pozostałych byłych funkcjonariuszy i instruktorów jednostki antyterrorystycznej policji występujących w filmie, Komendy Miejskiej Policji w Lublinie, Wydziału Bezpieczeństwa Mieszkańców i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Lublin. Vena Art Dom Produkcyjny. Supported by a grant from Norway. Projekt Bezpieczna Szkoła w strefie Schengen uzyskał dofinansowanie w ramach norweskiego mechanizmu finansowego. Bezpieczna Szkoła w strefie Schengen. Lublin, miasto inspiracji. Norway Grants.